Cześć, tu Agata z ZaprojektoWWWane i dzisiaj kolejny dzień z projektowania w Figmie. Zasada jest prosta. Odpalasz Figmę i robisz to, co ja. Dzisiaj kontynuujemy sobie design aplikacji bankowej. Jeśli nie widziałaś bądź nie widziałeś, to zachęcam do obejrzenia poprzedniego odcinka. I zrobimy sobie kolejne trzy sekcje, czyli na przykład oszczędności, Twoje karty oraz menu dolne. Jedną z wielu rzeczy, za którą uwielbiam Figmę, jest to, że możemy elementem rozmyć sobie tło pod tym elementem. Wystarczy w efektach dodać background blur. Wczoraj mówiłam o gradientach, że wszędzie, żeby był ten sam. Hmm, kłamałam. Ważne, by tonalnie do siebie pasowały, czyli jeżeli mamy kolorystykę różowo-turkusową, to nie wjeżdżam teraz z pomarańczowym. Pro tip. Ikony w menu dolnym nie są oczywiste, dlatego dodałam im podpisy. Pamiętaj, że żeby być na bieżąco z filmikami i projektować ze mną, zasubskrybuj mój kanał i polub ten filmik. Dzięki!